Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejny tydzień z Kameralną TV.
Już jutro, wtorek, i premiera kolejnego programu Moje fascynacje muzyczne. Tym razem gościem będzie pani Agnieszka Katarzyna Balcerowiak, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego w Obornikach.
W środę jak zawsze obornicki miks informacyjny, natomiast o godzinie 19 przed ekrany komputerów zapraszamy najmłodszych, czyli kolejne wydanie Kameralnej TV Mini, które poprowadzi jak zawsze Elżbieta Brodzińska.
W czwartek tradycyjnie obornickie wiadomości sportowe oraz materiał urodzinowy. Dziewiąte urodziny Brass Band Oborniki. Niestety ze względu na epidemię i związane z nią obostrzenia koncert w sali widowiskowej OOK nie odbędzie się. Proszę się jednak nie obawiać, orkiestra nie zapomniała o swoim jubileuszu. Przygotowała niespodziankę, a o szczegółach już w najbliższy czwartek.
Piątek z historią. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia materiału Śladami reczywolskich Żydów. Ponadto pojawi się także klip Staszek Band.
Sobota muzyczna. Do OOK powraca Muzyka w Raju, czyli cykl koncertów muzyki dawnej. Projekt muzyczny, który gości od kilku sezonów w naszym ośrodku. W najbliższą sobotę zapraszamy na koncert utworów Antonio Vivaldiego.
Niedziela także z muzyką. Serdecznie zapraszamy na koncert Staszek Band.
To były propozycje platformy Kameralna TV.
Serdecznie zapraszamy na kanał YouTube Kameralna TV Oborniki oraz na fanpage facebookowy Obornicki Ośrodek Kultury.